Dzień dobry, dzień dobry. Barszczyku komuś polać. <laughs> Słuchajcie, ostatnio na filmiku pokazywałam Wam, jak zrobić zakwas z buraków, taki do barszczu wigilijnego i obiecałam Wam, że dzisiaj ugotujemy właśnie barszcz wigilijny. Jest przed świętami czas na to. Zresztą taki barszcz możecie sobie nawet ugotować wcześniej, bo ja barszcz taki wigilijny gotuję sobie nawet i w listopadzie, jak czasami mam więcej czasu, bo ja go pasteryzuję w słoikach, takich litrowych <laughs> i później przechowuję sobie w spiżarni i czekają na ten moment właśnie wigilijny i sobie tylko podchodzę, cyk, otwieram, bo w Wigilię nie wiem jak wy, ale my robimy zawsze u siebie, jest 12 potraw, więc tego gotowania jest naprawdę bardzo dużo i cieszę się, że właśnie przez ostatnie lata jakoś tak doszłam do wprawy, że takie potrawy jak bigos, czy pierogi, barszcz, czy zupę rybną gotuję sobie po prostu dużo wcześniej. Do tego dużego 11-litrowego garnka wlałam sobie tutaj 5 litrów wody. Teraz uruchamiam sobie, żeby już się ta woda grzała. I wigilijny barszcz jest bezmięsny, więc nie robimy go na wywarach z kości. Oczywiście, jeżeli lubicie, no to kto wam zabroni, <laughs> róbcie tak jak chcecie. W każdym razie pokażę wam, jak ja to robię. Na te 5 litrów dodaję jeden porządny seler, taki całkiem spory. Zresztą muszę wam powiedzieć, że zostały już mi tylko 4 selery u mnie w gruncie i już wszystko wyjedliśmy w tym roku. A chciałam jeszcze wam nagrać odcinek o tym, jak robię krem z białych warzyw, <laughs> więc zostawię tamte. Do tego dwie takie dosyć duże pietruszki. Przekrawam sobie na mniejsze części, żeby warzywa szybciej puściły swój smak. Por. Jeżeli chcecie, możecie zamiast pora dać jedną opaloną cebulę. Ja zdecydowanie wolę smak pora w takich wywarach. No i 3 marchewki. Marchewek też, jeżeli chcecie, możecie dać więcej. Ja miałam takie dość duże marchewki, więc dodaję tylko 3. Buraki. Zakwas z buraków trzymałam, nie wiem, około 3 tygodni. Na początku 5 dni tutaj w kuchni, a później wylądował w spiżarni, żeby właśnie się tak fajnie kwasił. I też już mogę tutaj przypomnieć, chociaż jeżeli wejdziecie w tamten filmik, gdzie pokazywałam, jak zrobić kiszone buraki, to taka mała podpowiedź, że najlepiej zrobić właśnie kiszone buraki tak jak ogórki kiszone, czyli pierwsze dni sobie trzymamy gdzieś w jakimś cieple, później wynosimy do chłodnego i zostawiamy tam tak długo, aż się w końcu nam ukisi. A jeżeli na szybko, bo na przykład jesteście 10 dni przed świętami, no to wystarczy po prostu trzymać cały czas w cieple, tylko musicie zbierać z góry ten taki osad, tą piankę, bo inaczej wam spleśnieje. Dorzucam do tego te 2,5 kg buraków.
Teraz moje ręce będą też całe czerwone. <laughs> Słuchajcie, w ogóle też co do buraków. Buraki burakom nierówne. Niektóre mają bardzo dużo takiego właśnie czerwonego koloru, a są niektóre takie, które jak przekroimy, to one są prawie suche i tego koloru nam w barszczu nie oddadzą. Co prawda kolor załatwi nam zakwas z buraków, ale jeżeli zdarzyłoby się tak, że wasze buraki są, no są jakie są, to jeżeli barszcz tak końcowo nie będzie taki bardzo mocno taki rubinowy, to możecie zetrzeć buraki na tarce, takiej jarzynowej, włożyć do sita i tak pomoczyć w tym barszczu i dzięki temu kolor z buraczków przejdzie Wam do barszczu i wszyscy będą myśleli, że takie właśnie były od samego początku. Też jeżeli zdarzyłaby się taka sytuacja, że zagotujecie swój barszcz przy podgrzewaniu, to on też się zrobi bardziej taki brązowy niż taki rubinowy i wtedy też możecie go właśnie uratować tym, że buraki tak zetrzecie, włożycie sobie do tego barszczu i chwila, moment i kolor odzyskamy. Dodaję też tutaj te buraki. Jak widzicie, mam uszykowane jedno jabłko. Najlepiej, żeby to było jakieś kwaśne jabłko typu szara reneta, to w ogóle by było super, niestety nie dostałam. Mam uszykowane tutaj jedną całą główkę czosnku, którego nie dam jeszcze na razie teraz, tylko dam pod sam koniec już gotowania. I tutaj, słuchajcie, mam jeszcze ugotowane grzyby, które będą do uszek. <laughs> Co prawda dzisiaj tak malutko, bo tak właściwie tylko tyle, że potrzebowałam ten wywar z grzybów, który właśnie tutaj też wleję. Tutaj wlejemy. I skoro już mam te grzyby, bo tutaj była dokładnie szklanka suszonych grzybów. Ilość płynów, w której gotowałam, nie ma jakiegoś super dużego znaczenia. Chodzi o to, żeby po prostu Wam się nie przypaliły. I ten aromat cały grzybowy tutaj dostarczyłam. Nie dorzucam już tam samych suszonych grzybów. Z tych za chwileczkę zrobimy może trochę uszek. W każdym razie dodaję do tego jeszcze, no tak, z 8 ziaren ziela angielskiego, 3 albo 4 nawet liście laurowe, 2, 3, 4, pieprzu. Właściwie to mogłabym dać w kulkach, ale już tak, tutaj zmielimy grubo. Około łyżeczki ziaren. No i soli. Soli dam dosłownie jedną łyżeczkę, z tego względu, że jak pamiętacie, zakwas <laughs> na barszcz miał bardzo dużo soli w sobie i wiem, że jak wleję stąd ten zakwas do garnka, do gotowanego już wywaru, to nie będzie trzeba już więcej dosalać. I teraz spójrzmy do garnka. Zobaczcie, tak naprawdę te 5 litrów wody, które tutaj wlałam, przykrywa mi te wszystkie warzywa razem z buraczkami. I tak właśnie ma być. Tutaj ta rezerwa miejsca, która została, będzie nam <laughs> służyła do tego, żeby wlać tutaj ten zakwas z burakami, które znajdują się w słoiku. Dobrze, teraz słuchajcie.
Tutaj mamy doprawione, mamy tutaj warzywa, mamy wlaną wodę i to teraz będzie nam się gotowało na bardzo małym ogniu przez jakąś godzinkę. Warzywa muszą oddać swój smak, muszą zmięknąć i w następnym etapie będziemy dolewali zakwas z buraczków. W tym słoiku są jakieś 3 litry, tak mi się wydaje, 3 litry tutaj będą, nie? No, myślę, że w tym słoiku jest nie więcej jak 3 litry zakwasu razem z burakami, bo tutaj w środku są buraki, to nie jest przelany zakwas. I całość tutaj razem z tymi buraczkami i zakwasem wyląduje w tym garnku, jak warzywa oddadzą swój smak. Także zostawiamy na małym palniku na godzinkę. Później będziemy doprawiać jeszcze dodatkowo jabłkiem i czosnkiem. Także zabierzmy się teraz może za zrobienie kilku uszek. <laughs> Szklanka mąki, 1/3 szklanki wrzątku, 1 łyżeczka oliwy bądź oliwy z oliwek i 1/3 łyżeczki soli. To wszystko ładnie mieszam, żeby sól się dobrze rozprowadziła w wodzie i wlewam do tej mąki. Szybciutko zagniatamy i wyrabiamy szybciutko i ostrożnie, bo to jest, wiecie, bardzo gorące. Ciasto takie zaparzone musi troszeczkę ostygnąć, jak przed wałkowaniem, ale najlepiej właśnie wyrobić je i nakryć talerzykiem, bądź po prostu odwrócić miskę, żeby nam nie wyschło. O, tutaj już mam, zobaczcie, wymieszane. Teraz jeszcze tylko szybciutko wyrobię i zaraz schowam. Dobra, lecimy dalej tutaj z farszem. Słuchajcie, tutaj mam te namoczone grzybki, gdzieniegdzie miałam liście laurowe, które zabezpieczają grzyby przed tym, żeby tam czasami jakieś mole się nie zagnieździły. Biorę tutaj sobie cebulę. Tutaj mam szklankę suszonych grzybów, więc użyję takie pół cebulki. Tu mam patelkę, włączyłam sobie delikatnie pod spodem palnik i teraz pokroję sobie tą cebulkę na takie bardzo drobniutkie kosteczki. Jak widzicie, masełko mi się już rozpuszcza, więc dodaję tutaj tą cebulkę. O, na niewielkim płomieniu, żeby po prostu mi tutaj się to ładnie wszystko zmorzyło, żeby cebulka zrobiła się taka fajna, szklista, a unikamy przypalenia cebuli, bo ona tutaj nie może być przypalona. Odcisnę sobie te grzybki jeszcze troszeczkę. To, co mi zostało, przeleję tutaj do barszczyku.
I pokroję bardzo drobniutko grzybki. Jeżeli chcecie, możecie użyć malaksera. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, z czym najbardziej lubicie barszcz. Czy to będą właśnie uszka z grzybami, czy może z kiszoną kapustą gotowaną z grzybami, czy może krokiety. W każdym domu inaczej. Ja najbardziej lubię albo czysty barszcz, taki fajny, pikantny, albo właśnie z uszkami, z grzybkami. Cebulka zaczyna się tu smażyć. Tak w ogóle teraz widzę, że tego masła to ja tutaj dałam tyle, że jakbym robiła normalną porcję na wszystkie moje uszka, a nie pojedynczą. Słuchajcie, takie uszka możecie sobie śmiało zamrozić. I ja to robię w ten sposób, że jak mam już gotowe uszka, kładę sobie na kratce tej takiej od piekarnika i zostawiam na godzinę, dwie, aż lekko przeschnie i zdejmuję wszystkie, kładę sobie na tacce w zamrażalniku pojedynczą taką warstwę. Po godzinie dwóch już jest całkowicie zamarznięte, zsypuję sobie do jakiegoś tam woreczka strunowego i trzymam tak długo, aż całość zjemy. Więc jeżeli zrobicie sobie więcej tych uszek, to śmiało możecie je zamrozić. Dodam soli, trochę tymianku. Tymianek dosłownie tak na czubek łyżeczki i tak trochę rozgniotę. Do tego pieprzu. I pieprzu dam dużo. Słuchajcie, ja uwielbiam, jak właśnie te uszka w środku są takie bardzo, bardzo pikantne. Wymieszam wszystko. Cebulka, jak widzicie, już jest ładnie zeszklona. I dodaję grzybki. Grzybki wcześniej się gotowały prawie godzinkę, więc tak właściwie to wystarczy tylko porządnie zamieszać całość i już można powiedzieć, że jest gotowe. O, i zobaczcie, ładnie grzybki się podgrzały, cebulka się ładnie cała złożyła. Całość tylko jeszcze sobie spróbuję, czy nie jest, wiecie, za mało słone. Pyszne. Teraz przełożę sobie to do miseczki. Dodam płaską łyżkę bułki tartej i jedno żółtko, ale żółtko <laughs> muszę odczekać chwileczkę, aż mi się tutaj troszeczkę ostygnie ten farsz.
Cyk. I całość wymieszam i farsz do uszek mam gotowy. Słuchajcie, jak farsz z grzybami troszeczkę wystygnie, to on też troszeczkę gęstnieje, bo bułka tarta naciąga wszystko, co było mokre, a dwa, że masło nam też się ściąga. Więc jeżeli wasz farsz grzybowy troszeczkę jest za luźny, to wystarczy na chwileczkę włożyć do lodówki, to on też przez to, że masło stwardnieje, stanie się taki bardziej gęsty. No co, zabieramy się za te uszka. Odkrywam miseczkę. Ciasto, jak zobaczcie, jakie jest piękne, sprężyste. Troszeczkę mąki. Musimy je jeszcze troszeczkę wyrobić. Ale tak delikatnie z tą mąką, bo jak dacie za dużo, no to zrobi się to ciasto twarde. Ach, tutaj tak zobaczcie, jak ładne, sprężyste, tak jakie powinno być. Z tym ciastem na pierogi to też jest tak, że każdy <laughs> z domu wyniósł co innego. Jedni dają masło, inni zamiast wrzątku dają mleko i takie są różne tam zawirowania. A tu z żółtkiem, a bez żółtka. Jeżeli macie swoje sprawdzone przepisy, to je po prostu co roku tradycyjnie w święta musicie wykorzystać. Ciasto wyrobione. Podsypię sobie delikatnie mąką i będziemy je rozwałkowywać. I tutaj kolejna szkoła. Jedni lubią bardzo rozwałkowane ciasto, że praktycznie jest prześwitujące. Inni lubią, jak te ciasto jest nieco grubsze, a tego farszu jest nieco mniej. Jak ja lubię? <laughs> Zależy, ile mam czasu. Jak mam dużo czasu, to lubię, jak to ciasto jest takie bardzo cieniutkie, rozwałkowane mocno. A jak mam mało czasu, to po prostu <laughs> robię tak, żeby zrobić te uszka. <laughs> Oj, tutaj barszcz się zaczyna gotować. Niedobrze, niedobrze. Słuchajcie, barszcz jak gotujemy, to absolutnie nie możemy doprowadzać do wrzenia takiego bardzo intensywnego. Tylko i wyłącznie on się musi tak gotować na bardzo małym ogniu, jak rosół. Lekko prześwituje, nie jest za cienkie. Idealnie. Teraz wezmę sobie tutaj troszeczkę mąki. Biorę szklankę, tak obtaczam, żeby rant mi się nie kleił do ciasta i wykrawam sobie okręgi. Widziałam, że niektórzy robią z kwadracików uszka. Muszę też sprawdzić, jak to się wtedy zawiązuje, <laughs> bo zdecydowanie wtedy będzie mniej wałkowania, bo z kwadracików się mniej napracujemy przy kwadracikach. Łyżeczka.
I Katarzyno, pokaż, jak zawijasz uszka. <laughs> Nie robiłam tego cały rok, więc pierwszy może się nie udać. Łyżeczka farszu, dookoła ściskam i takim jednym ruchem cyk, sklejam. <laughs> I mamy pierwsze uszko. Tu mnie chwalą, że ładne. <laughs> Ładne to są, jak robimy z 3-4 porcji ciasta i te przy końcu to już są takie idealne, równiutkie, piękne. <laughs> Tych metod na zwijanie uszek jest bardzo dużo. Ja po prostu praktykuję ten sposób, bo jest bardzo łatwy. Z dzieciakami bardzo często właśnie sobie robimy. Też można robić większą tą falbankę przy składaniu pieroga, żeby właśnie tutaj na wierzchu był taki ładniejszy wzorek. O, na razie ten wygrywa najładniejszy, to będziecie mieli go z przodu. <laughs> To nie jest konkurs na najładniejsze uszko, tylko na to, żeby tutaj w ogóle przygotować święta. W ogóle słuchajcie, co się stało, że w ostatnich latach, nie wiem, czy wy też macie tak samo jak ja, ale kiedyś przygotowania świąteczne sprawiały mi dużo więcej szczęścia niż teraz. Teraz jakoś tak w ostatnich latach tak szybko wszyscy intensywnie żyją, że od wielu osób słyszałam, że te święta to tylko problem, bo trzeba się zatrzymać, bo wszystko nagle tam dookoła się dzieje, a my tutaj robimy stop i później nikt się nie może odnaleźć i nadgonić tej pracy, którą gdzieś tam wykonaliśmy, albo która na nas czeka. Wariactwo. Tak nie można żyć. Coś z tym trzeba koniecznie zrobić. Jeżeli takie uszka chcielibyście sobie właśnie zamrozić, no to zamiast prosto tutaj na blat kłaść, kładziemy od razu na tackę, taką najlepiej, która będzie kratką, żeby obsychały nam te uszka z każdej strony. I po godzince, jak to ciasto nam tak obeschnie, to przekładamy właśnie na jakąś tam blaszkę czy na coś, może macie te tacki takie zamrażalnika i zamrażamy przez godzinkę, półtora i później zsypujemy do woreczków. I takie pierożki wrzucamy na wrzątek i gotujemy 3-4 minutki i przekładamy do barszczyku. Na wigilijny stół, jak robimy takie uszka, żeby nam się nie zlepiły, to po wyciągnięciu z wrzątku, jak przekładamy tą nadwyżkę taką do miseczki, to smaruję delikatnie masłem, żeby się nie sklejały. Robimy pieroga.
I biorę sobie paluszek wskazujący tutaj i cyk, te dwie części sklejamy. O, przyciskam i mam uszko. Te uszka przełożę sobie na deseczkę. Deseczkę posypałam delikatnie mąką, żeby mi się nie przyklejały czasami. Jakie są, takie są, to są pierwsze w tym <laughs> okresie przedświątecznym. Najbrzydsze nie są, ale też jakoś specjalnie z ich kształtu zadowolona nie jestem. Nieważne, słuchajcie, wracamy teraz do barszczu. Warzywa razem z burakami gotowały się dobrą godzinkę. No i są już mięciutkie, oddały swój smak, aromat, wszystko co tutaj dorzuciliśmy już tak ładnie się ugotowało. I teraz nadchodzi moment, żeby wlać tutaj właśnie ten zakwas z buraków razem z tymi burakami. Więc wlewam. O, zobaczcie do środka, jak to pięknie wygląda. I wkładam tutaj też te wszystkie buraki, które były w tym słoiku, które się kisiły. Mogłam zawołać męża, to jest strasznie ciężkie. O, dobra. Zakwas mam wlany. Nie przeraźcie się tym, że początkowo jakby się tutaj pieni, to wszystko zniknie. Po prostu tak jest. Za każdym razem, jak wlewamy coś kwaśnego, czy to na przykład będą ogórki kiszone do ogórkowej, to na początku taka pianka nam się robi. I tak ma być. Teraz jest dobry moment na to, żeby spróbować, czy ten barszcz jest dosyć słony. Jest idealnie kwaśny. Super. <laughs> Teraz przyprawiamy. Słuchajcie, od momentu w ogóle, jak wlejemy ten zakwas, to już bardzo mocno pilnujemy, żeby ten barszcz nam się nie zagotował. On tylko ma tak delikatnie się tak pultać. <laughs> Nie wiem, jak to się mówi poprawnie. W każdym razie po wlaniu zakwasu gotujemy jeszcze jakąś godzinkę na bardzo małym ogniu, ale już przyprawione. Dodaję tutaj taką solidną garść majeranku. To jest mój majeranek z ogródka, on jest bardzo aromatyczny. Tak go tutaj rozcieram. Można też majeranek później dać pod koniec gotowania jeszcze dodatkowo. Wiem, że na pewno wiele osób powie, że majeranek daje się na sam koniec, bo może zbrązowieć czy coś. W takich temperaturach, jak on się będzie tutaj gotował, to już naprawdę nic się nie zbrązowieje. A przynajmniej wszystko się tak ładnie naciągnie tym majerankiem. Dodaję tutaj całą główkę czosnku. To jest bardzo duży garnek, jak widzicie. Chociaż jak właśnie zlejemy wszystko, to zostanie nam jakieś 5 litrów barszczu. Maksymalnie 6.
I dlaczego mówię, jak zlejemy? Bo ten barszcz teraz będzie mi się gotował przez godzinkę i wyłączę, przestudzi się i wyniosę sobie na balkon. I będzie tam całą noc. I następnego dnia lekko podgrzeję i przeleję. Następnie zagotuję, tak wiecie, żeby właśnie się nie zagotowało. Chodzi o to, że jak zagotujecie, to możecie stracić kolor tego barszczu. I przeleję do słoików i będę pasteryzowała przez pół godziny te słoiki i wyniosę sobie do spiżarni. I będą czekały do świąt. Jeżeli chcecie, możecie i macie miejsce, możecie trzymać w lodówce. Ale to pachnie! W ogóle do zakwasu z buraków dodawałam ziele angielskie, liść laurowy, czosnek, więc tutaj <laughs> jak to wszystko teraz się zaczyna grzać, to jest taki zapach w kuchni, że szkoda, że nie idzie tego Wam przekazać. Wrzucę teraz tutaj jabłka, znaczy jabłko jedno. Soli nie muszę dodawać, ale dodam tutaj jeszcze całkiem sporo pieprzu. Suszone grzyby, znaczy te ugotowane, ten wywar z grzybów już wleciał. Jeżeli lubicie, możecie dodać śliwki, ja śliwek nie dodaję. I muszę tylko się zastanowić, czy już wszystko. Cukier. Słuchajcie, cukru trzeba dodać. Jeżeli zakwas wyszedłby Wam za mało kwaśny, mój jest mega kwaśny, ponieważ się robił dość długo, to jeżeli będzie Wam za mało kwaśny, oczywiście możecie dodać octu. Ja tylko teraz jeszcze spróbuję, czy jest kwaśny, jest mocno, więc dodaję tutaj no tak z 3 łyżki cukru. I tutaj też wszystko zależy od tego, jaki barszcz lubicie, czy taki bardzo słodki, czy tylko przełamany cukrem. 3 łyżki na tą ilość to będzie takie przełamanie. To nie będzie tak bardzo go dosładzało. Słony jest dosyć. Przykrywam pokrywką i zostawiam na malutkim ogniu na godzinkę. Po godzince wyłączam, wystudzę i wynoszę sobie na noc na zewnątrz. Jest <laughs> 2 stopnie na dworze, więc mogę użyć balkonu jako lodówki. <laughs> Barszczyk się ładnie gotuje. Tutaj wlałam sobie trochę wody, dosolę ją i za chwileczkę ugotujemy uszka. No i będziemy próbować ten nasz piękny barszczyk. <laughs> Na wrzącą wodę wrzuciłam uszka i będę je gotowała jakieś 2-3 minutki, licząc od momentu, aż wypłyną na wierzch. Słuchajcie, to nie takie łatwe, żeby wam nagrywać takie skomplikowane dania, bo tu różnica w czasie jest ogromna. Ale zobaczcie, mam już ugotowane właśnie uszka.
Do tego oczywiście dolejemy barszczyku, tylko od razu już Wam mówię, że ten barszczyk powinien teraz być wystudzony i wyniesiony na zewnątrz i dopiero jutro cały zlany przez całą noc. Te wszystkie smaki, aromaty, te wszystkie przyprawy, wszystko odda to, co powinno. I jutro, jak właśnie taki zimny, przeleję sobie do garnka, wleję sobie do słoików i będę pasteryzowała przez 40 minut i wyniosę sobie do spiżarni. A jeżeli Wy chcecie zrobić taki barszcz na Wigilię bez żadnego wcześniej zaprawiania w słoiki, to też wykonajcie ten barszcz dzień wcześniej, żeby on też przez noc sobie odstał, żeby te wszystkie smaki tych wszystkich warzyw, ziół były w tym <laughs> całym wywarze i dopiero podajcie na stół. To aż dziwne jeść barszcz przed świętami. <laughs> Jak widzicie, kolor jest odpowiedni, piękny, rubinowy, w smaku. No też musicie dostosować do siebie. Jedni lubią bardzo dużo czosnku, inni mniej, bardziej pikantne, mniej słodkie, bardziej mniej. No tu już musicie potraktować ten przepis jako taką bazę. Słuchajcie, ja biorę ten talerz i idę sobie do stołu zjeść. A Wam oczywiście życzę wspaniałych świąt, dużo szczęścia, radości i pysznych potraw. Do zobaczenia! <laughs>